Witam Państwa. Dzisiejszym tematem będzie tableau i zaczniemy od takiej drobnostki, ale zawsze spędzającej wielu osobom sen z powiek. Będziemy rozmawiać o różnicy między discrete a continuous, czyli skąd się biorą te nasze kolory w tym tableau. Na początek w ramach wizualizacji tu mamy prostą tabelkę o ludziach. Weźmiemy sobie datę zatrudnienia, którą to wrzucimy w kolumnę i w ramach tej daty zatrudnienia wybierzemy sobie number of records, czyli liczbę osób zatrudnionych w każdym z tych interwałów czasu. Więc zobaczymy, że nasz wykres przedstawia się następująco. W kolejnych latach mamy pokazaną ilość zatrudnionych osób i, co jest bardzo ważne i też bardzo często mylone, mamy ten nasz rok w kolorze niebieskim. Co to dla nas oznacza? Jeżeli rozwiniemy sobie opcję na tym naszym roku, zobaczymy, że te nasze interwały czasu są podane tak naprawdę w dwóch wersjach. I teraz mamy do dyspozycji część górną, czyli tak zwaną discrete, i część dolną, czyli continuous. Continuous to jest nic innego jak dane, które stanowią kontynuację, czyli które pokazują, że jedne następują po drugich, czyli jeżeli mamy jakąś ciągłość, a discrete mówią nam o tym, że są to pojedyncze elementy. No i tak myślę, że akurat najłatwiej chyba będzie nam zaobserwować tą różnicę na kwartałach. Jeżeli wybierzemy z tej dolnej sekcji, czyli continuous kwartały, to te kwartały oczywiście zostaną wyświetlone, ale w kontekście takim, że są one następstwem poprzedniego kwartału. Krótko mówiąc, jeden kwartał następuje po drugim, tak więc stanowią one pewną ciągłość i następują po sobie. Widzimy od razu, że kolor zmienił się na zielony, a to właśnie sugeruje dane typu continuous. Natomiast jeżeli zmienimy ten kwartał na discrete, czyli tą część górną, więc wybiorę sobie kwartał tutaj ten górny, to po pierwsze nie zobaczymy już tych wszystkich kwartałów, a zobaczymy tylko 4 nasze kwartały, gdyż nie są one traktowane jako następujące po sobie, tylko mamy podsumowane osoby z wszystkich pierwszych kwartałów, podsumowane osoby z wszystkich drugich kwartałów i tak dalej. Więc nie są wtedy te dane traktowane jako następujące po sobie, tylko jako elementy niezależne od siebie i pojedyncze, tak, pojedyncze elementy danych i są sumowane razem. Więc uwaga, często jest ten temat mylony, tak? Ten kolor niebieski i kolor zielony nie symbolizuje, jak często się spotykałem z opiniami, że są to różnica między dimensions a measures, czyli właśnie wymiary i miary. Jest to różnica między danymi typu discrete, czyli pojedynczymi elementami, a danymi typu continuous, czyli danymi następującymi po sobie. Dziękuję serdecznie i zapraszam na kolejne filmy z serii Tableau.